Witajcie wszyscy razem i każdy z osobna. Pytamy was pięknie na czterdzieste trzecie Wawrzyńcowe Hody w Ujsołach. Zaczynamy w sobotę trzydziestego pierwszego lipca o piątej po południu. Będą zespoły folklorystyczne z Polski i Słowacji, z naszymi juhasami włącznie. A o dwudziestej drugiej, żeby tradycji stało się zadość, buchnie ku niebu Wawrzyńcowo Hoda. Pięknie pytamy do Ujsoł.